Popaki, wybiegacie z wody. No co jest? Teraz trzeba szybko wybiegać i zdejmować te pianki na czas. Jest okazja. Zdejm wybiegasz i na czas zdejmujesz. Dawaj! Mierzymy! No, no zmiana! No co jest? Zmiana! <grystanie> nie no, trzeba trenować, mianu, szybkie zdejmowanie Szybko, pianki. Szybko, zdejmujesz szybko i na czas. Poś, Kiedy będziesz? To trenował? <grystanie> będzie więcej zdejmowanie piarki zajmowało niż sobie. O, jaki pomocnik! <grystanie> będzie... <grystanie> Bardzo włada! się trzymać, co nie? Tak będzie ten. Saport. <grystanie> <A>, <grystanie> no, uwaga, Rafał wygrywa. No, jak to zrobić? No. Wywracaj ją na drugą stronę. O tak. O, tak, o, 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 o właśnie. O, właśnie. o no, tak. O tak. O, o właśnie. Takie rzeczy też na trę. To weź wiesz mu je tu łóżku ludziom. Ale ja... Ten, ja... Yy, Stawałem na piankę i wiesz, tak... Czy Bo ja nie dam rady. No Fajnie i teraz, teraz tu i stawaj pojawiał, na nią. Ją urwał. Myślisz, że no, tam... Tak, tak. Eee. Bo to jest bardzo dobry sposób. Dobry Zobaczcie. sposób. No i teraz. O, no, no, no. no. O, no, dobrze, dobrze. Wszyscy wchodzi mokra niż sucha. No. Rewelacja schodzi. Nie, no, widzisz. no to luzik, Ale czy smarujesz oliwką? Nie. No, to, to bardzo pomaga, zwłaszcza z góry. Tak, tak, z tak, góry. Tak. góry. Głównie tu te ramiona.